Ewidencja faktur VAT zakupu w rejestrach VAT. Aby wprowadzić fakturę zakupu, wybieramy Ewidencja VAT zakupu, wybieramy opcję Dodaj, wprowadzamy numer dokumentu. Następnie od kogo jest ten dokument, czyli lista kontrahentów, dodajemy nowego kontrahenta, zapisujemy dane, wybieramy naszego kontrahenta za pomocą przycisku OK, wpisujemy opis. Faktura zakupu dotyczyła zakupu materiałów farby emulsyjnej. Uzupełniamy kategorię, jest to zakup, rodzaj, jest to związane z kosztami naszej działalności, wybieramy kosztowe, odliczenie jest całkowite w miesiącu styczniu. Data otrzymania faktury to 3 stycznia. Data również tutaj faktury to 3 stycznia, miesiąc będzie styczeń. Transakcja jest to zakup krajowy, data zakończenia tej transakcji dla nas również 3 stycznia. Jest to wydatek kosztowy, zatem stawka VAT-u jest 23%. Pod wartością netto wprowadzamy wartość netto faktury naszej. Program automatycznie nam przeliczył podatek VAT i wartość brutto. I jeżeli wprowadziliśmy wszystkie rzeczy, sprawdzamy i zapisujemy. Możemy wybrać również zapisz i kontynuuj celem wprowadzenia kolejnej fakturki.